I have lifted the chair. The chair has been lifted.
My mother's reign was unequaled in its duration, its dedication, and its devotion. I am deeply aware of this great inheritance and of the duties and heavy responsibilities of sovereignty which have now passed to me. And in carrying out the heavy task that has been laid upon me, and to which
Król Karol trzeci. A właściwie jego przemówienie, zaprzysiężenie? Nie wiem, czy tak można powiedzieć. Nie znam się na tych konwenansach. W każdym razie e, w momencie śmierci królowej stał się następcą tronu. Dzisiaj mówimy o nim król Karol trzeci. E, nawet hymn angielski się zmienił. E, God Save the Queen było do tej pory, teraz mamy God Save the King. E, także gdzieś tak to wygląda. Ale dlaczego, dlaczego to przemówienie? Ponieważ, ponieważ kiedy mamy do czynienia ze stroną bierną, czyli tak jak w czołówce też mieliśmy, kiedy to krzesło się samo podniosło, tak? Czary mary. <laughs> Kiedy samo się podniosło, to yy, wtedy mówimy, że coś zostało wykonane, coś zostało zrobione. Ja myślę, że, że tutaj w tym momencie mógłbym powiedzieć stop, do widzenia, cześć, ponieważ w języku polskim też mamy stronę bierną, którą tworzymy, kurczę, no tak samo, tak samo. To dlaczego są te problemy? Szczerze mówiąc nie wiem, naprawdę, bo powiem wam szczerze, no nie chcę się tu jakoś idealizować, ale pamiętam, że to była jedyna forma gramatyczna w języku angielskim, z którą nie miałem żadnego problemu. Naprawdę. Przypuszczam, że problemem może być to, że mamy różne zadania gramatyczne, przepraszam, czasy gramatyczne, czyli present simple, present continuous, present perfect, present perfect continuous i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko gdzieś tam się może, może mienić. Jeżeli masz z tym problem, to znaczy, że masz też problemy z innymi czasami. Po prostu nie wiesz, jak budować tamte czasy. Jeżeli nie wiesz, to przepraszam, ale ten film nie jest dla ciebie. Wróć, poucz się innych czasów, a potem wróć tutaj i zobaczysz, że, że nagle ten film nie będzie ci potrzebny, bo strona bierna jest naprawdę prosta. Ale dobrze, ale po co jest nam strona bierna? Ponieważ ta, jest ona dość przydatna, szczególnie w polityce. Ok? Czyli na przykład e, Obradowano wczoraj całą noc. No, wiecie, można powiedzieć, posłowie obradowali zeszłej nocy, nie? Ale obradowano zeszłą noc. No i ustalono, i zrobiono, i tak dalej. Kurczę, no tak. To, to o co tu chodzi? Dlaczego nie, nie mówić, że posłowie obradowali, ustalili, e, spisali i tak dalej, i tak dalej. Szczerze mówiąc, nie wiem czemu. Może dlatego, żeby nie, żeby nie szukać tej, tego kozła ofiarnego, nie? No bo jak powie się, nie wiem, Gradziński nagrał film, to wiadomo, nie? Że kto nagrał. Ale kiedy chcemy powiedzieć, ale kiedy powiemy to w stronie biernej, nagrano film, no to od razu, nie? Czujecie to? Taki jest, taki, od razu takiej powagi nabiera, nabiera ten, ten film. Możemy, możemy mówić od razu poważniej brzmi, bar-, bardziej, bardziej tak oficjalnie i tak dalej, i tak dalej. No bo posłuchajcie. Some mistakes were made. Zrobiono kilka błędów. No ale jeżeli byśmy powiedzieli, no nie wiem, nie będę używał polityków. Załóżmy, pan Stojak popełnił błędy, no to, to takie, takie zwykłe jest. Zauważcie też, jak są pisane nagłówki artykułów. Ok? Tutaj wrzucę kilka za chwileczkę. Może tu? Nie wiem. Albo tu na twarzy? Nie wiem. Zobaczymy. Gdzieś tu będą. W każdym razie yy, tak to jest. Mhm. Czyli my na co dzień, zauważcie, my używamy raczej strony czynnej, nie? Poszedłem do domu, zrobiłem, e, nie wiem, pozmywałem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tu się na chwileczkę przy tym zatrzymam. Ponieważ, i tutaj jest chyba może jeden z tych problemów, nie wszystkie czasowniki są tranzytywne. Co to znaczy? He, to znaczy, że nie wszystkie da się zamienić na stronę bierną. Na przykład poszedłem do domu. Spróbujcie zrobić stronę bierną. Było poszednięte do domu? No, nie da się, nie? No więc właśnie. I tu może dlatego często jest problem. Ale to jest jakby kolejny sygnał, jeżeli to widzisz ten problem u siebie, to może warto powtórzyć słówka, może warto powtórzyć czasowniki e, i zastanowić się, które z nich są przechodnie, które nie. Ale już na przykład pozmywałem garnki, pozmywałem talerze, to już możemy przemienić, czyli I washed the dishes. The dishes were washed. Naczynia zostały pomyte. Hmm? Także zobaczcie, już się da, czyli pewne rzeczy, pewne rzeczy się da, pewne rzeczy się nie da. No dobrze, ale jak forma wygląda? Więc jak mamy stronę czynną, czyli ja, I washed the dishes, czyli ja pozmywałem naczynia, to w tym momencie bierzemy sobie dopełnienie, czyli naczynia, I przerzucamy je przed podmiot. I podmiot możemy wyrzucić. Ok? I wtedy mamy the dishes were washed. Naczynia zostały pozmywane. Koniec, kropka. W zasadzie możemy na tym skończyć. No bo nic więcej się tutaj nie da powiedzieć, jeżeli chodzi o stronę bierną. Dobra. Jest jeszcze jedna taka zasada, a mianowicie kiedy dochodzimy do tego punktu, że jednak wstawiamy, przez kogo zostało zrobione, albo nie wstawiamy, przez kogo było zrobione. Kiedy ma to sens, a kiedy nie? No już tłumaczę. A mianowicie, kiedy wstawiamy osobę ważną, czyli e, załóżmy the wash were dishes by me. Czy to jest ważne? No nie. Powiedziałbym, okej, może jest ważne, może nie. Nieistotne w każdym razie. Ale na przykład the statement were announced by the minister. Ok? Czyli jakieś tam zarządzenia zostały ogłoszone przez ministra. Tu jest ważne, kto ogłosił, ponieważ, ponieważ wiemy, że one się, że to nie są ogłoszone przez kilka osób, a właściwie istotne jest, kto to ogłosił. Tak? Jest bardziej ważne niż to, ten, kto pozmywał te naczynia. Ok? A czasami jest to logiczne. Na przykład the bill was delivered to me. Rachunek został mi dostarczony. Jeżeli jestem w restauracji, no to przecież wiem, że to przyniósł kelner. No, mógł pomywacz przynieść, mógł przynieść ktokolwiek inny. Ale, ale rozumiecie, nie? Że tutaj jest ważne. The statements were announced by the Prime Minister, nie? Czyli zostały ogłoszone przez, y, przez premiera. A tutaj the bill was delivered to me. Rachunek został mi dostarczony. I tutaj koniec historii. Tu więcej nic nie można zrobić, nie? Oczywiście, oczywiście są zdania dużo trudniejsze. Ja tutaj się nie będę rozwodził na temat y, takiej szczególnej gramatyki, bo w każdym czasie to wygląda inaczej. Jeżeli Was to interesuje, to zapraszam. Taka fajna strona jest, ja ją reklamuję od dość dawna. Nie, nie, to nie jest sponsoring, nie, nie dostaję za to pieniędzy. A mianowicie strona to jest ang kropka p l. Słuchajcie, tam naprawdę to jest fajnie wyjaśnione. Eee, i, i tak dalej. Więc myślę, że myślę, że warto tam zajrzeć. Przejrzeć te wszystkie czasy. Czyli jak będzie to w present simple, jak będzie to w past simple, jak to będzie w past simple continuous i tak dalej, i tak dalej. Nie? Także warto nad tym zastanowić. Ja na, zastanowić się. Ja na końcu wrzucę taką malutką zajawkę planszy, ale mówię, strona bierna jest taka no prosta. No, co tu dużo gadać. No. Tak teraz sobie myślę, czy ten film w ogóle ma jakikolwiek sens.
Ale co tam, wrzucę go. Mam nadzieję, że komuś pomoże. Gdybyście mieli jakieś pytania, to jak najbardziej można tutaj pod filmem wrzucić jakieś zapytanie, albo na Facebooku. Zawsze dodaję link do Facebooka, do każdego filmu. A jeżeli nie, to gdzieś w zakładce jest, jest e-mail, chyba nawet telefon jest. Także można się, można się za, za, zadzwonić, zapytać. Chociaż telefonicznie to kiepsko. Myślę, że lepiej jak napiszecie właśnie jakiś komentarz lub, lub, lub na Facebooku albo e-mail. Wtedy będzie łatwiej. No cóż, słuchajcie, ostatni film bardzo Wam się podobał. Tak zauważam, że takie filmy chyba mają większą oglądalność, więc jeżeli, jeżeli, jeżeli faktycznie Wam się podobał, to proszę, żebyście tu łapkę w górę dali i żebyście napisali jakiś komentarz, że ten film był naprawdę fajny, bo, bo to, bo tamto. E, może też coś ciekawego Wam przyszło do głowy. Może zauważyliście coś w jakichś filmach, w jakichś e, programach, co Was zastanowiło. Dlaczego tak, a dlaczego tak i tak dalej, i tak dalej. Nie? Także no tyle bym miał na dzisiaj. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o, o oglądaniu. Dziękuję tym wszystkim już sześćdziesięciu trzem osobom, które są na, na kanale. Naprawdę. Powolutku, powolutku sięgamy setki. No, ile to już dwa miesiące ten kanał istnieje. Nie wiem, czy to sukces, czy nie. Pewnie tak. Ostatnio oglądałem film Mamy Ducha i tam w ciągu jednego dnia mieli milion odsłon. No ale wiecie, duchy to nie ja. No, ja to jestem zwykły człowiek z krwi i kości, żadna sensacja. No, tak czy owak, dobra, już zaczynam y, zasmucać, więc do zobaczenia. Jeszcze w przyszłym tygodniu, w poniedziałek, kolejna lekcja. Ciekaw jestem, jak wam poszło z ostatnią lekcją, e, z tymi zdaniami. Także rozwijamy się. Przed nami Present Simple, czyli dla tych, którzy się uczą, będzie mała taka zajawka. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Pa!